Kolejnym odcinku z Far Cry 5 z...
Z Brancu i Patrolokiem, siemano, siemano.
Tak jest, w końcu powrót Far Cry'a na mój kanał. I...
Po długiej przerwie, nie?
Tak jest. I pierw może pójdziemy sobie uzupełnić amunicję, bo ja już jej praktycznie w ogóle nie mam.
A ja?
I sprzedam przy okazji łupy, no nie?
W sumie... No, ja szczerze powiedziawszy coś tam mam jeszcze.
I słuchaj, i zaznaczyliśmy sobie właśnie zadanie wyzwolenie tego tartaku, no nie?
No, Tartak Baronów, dokładnie.
Więc co,
Tu helikopter i...
po cichu to robimy?
No przydałoby się po cichu to zrobić.
Nie można Czemu? Co ty? Wezwać jakiś helikopter?
Kurde, ja nie wiem, czy na multiplayer można w ogóle helikoptery przywoływać.
No bo słuchaj, właśnie ja próbuję, no nie? I mi pokazuje, że... O, dobra, jest.
Jest?
Tak, siadaj. Czy ja pamiętam, jak tym się steruje?
Dobra.
<laughs> A to chyba tutaj nie ma trudne, no nie?
Nie, to było w miarę proste, tak mi się wydaje przynajmniej.
Kurde, i te góry tam w tle, no to jest coś pięknego.
No, i to jeszcze jak.
W końcu powrót po bardzo długiej, znaczy bardzo długiej, no ile to było?
No nie wiem, z pół roku na pewno.
No. Bez kitu.
No i też odcinki tak po 20 minut będą, no nie?
Tak, żeby mi się to potem 5 lat zaś nie przesyłało.
No.
Dobra, bo stopera
Także spoko.
bym nie włączył, dzięki czymś ponieść.
No.
20 minut, może troszkę ponad, ale tak to.
No, coś w ten deseń.
<clears throat> Wyzwalałeś kiedyś ten tartak?
No.
Ej, to wyląduje chyba, czy wyskakujemy? Wyskocz.
Wyskakujemy, no.
I kombinezon sobie rozłóż.
A.
Ale ten do szybowania.
Tak, tak, no.
Jak wolły. Dobra, lecimy.
No.
Jak to była lornetka?
Kurde, ktoś mnie zauważył.
Patryk, aha, ty jesteś już, a ten. Zaalarmowałeś ich.
Tak. Nie, nie, nie ich, bo mnie strzelają do mnie z drugiej strony. Kurde, zabili mnie. Jaki...
Co?
Pod Z była lornetka, dobrze pamiętam?
Pod Z właśnie. O, ale grube drzewo, patrz tu.
No.
Czekaj, bo mnie już tu ktoś widzi. Uważaj. Ej, wróg wezwał posiłki, skąd?
Ale jak oni nas widzą w ogóle? To jest dziwne strasznie.
Jest, widzę jednego. Ty, oni jakby już nas widzieli, widzisz to?
Czekaj, ja ze snajpy w nich strzelam.
Ty, kto go zabił, ja czy ty?
Nie wiem właśnie.
Kurde, mi się tak trzęsie celownik. Dobra, zabity.
Ło.
Zabity. Dawaj, Patryk, wystrzelimy ich ze snajpy. Uważaj, bo to jest chyba poziom trudny, wiesz? Uwaga na plecy, bo oni wezwali posiłki.
No.
No i widzicie, chcieliby to po cichu zrobić, to... Jadą posiłki?
To się nie da, no.
Jadą posiłki czy nie? Plecy!
Jest, jadą. Ten co tam kurde napierdala. Ej, podchodzi ten. O kurde, ale dostałem.
<laughs> Ale go wyjebał! Czekaj, idę zabić tego jełopa.
Kurde, apteczka.
Co się dzieje?
Dobra.
Pięknie!
Zajebiście.
Super.
Udało się.
I teraz będzie fajny moment, jak to tam niszczą.
No.
A ta muzyka też fajna jest, nie?
Fajna, no. Taka do fabuły idealna.
Ej, to jest chyba ta łuczniczka, nie? Czy jakiej tam była?
No, u niej będą misje, możemy u niej zrobić chyba nawet.
Chodź, podejdziemy do niej.
Where the hell'd you come from?
Czekaj, bo ktoś do mnie gada.
Do mnie też. A to jest ten, ducht chyba.
Need your help.
Ty patrz, łuki.
It's important.
Ej, łuki!
To bierzemy.
Za co by to wziąć? Ja bym sobie wziął raczej kałacha niż łuk.
Ja wziąłem... Aha, wiesz co? Czekaj, ja bym wziął to za...
You sure as hell know how to handle yourself.
Może za bazukę?
Thanks for busting me out.
Albo nie, za pistolet.
Name's Jess. If you're out here picking fights with the cult, then I'm guessing you already know my Uncle Dutch.
Ja z nią gadam jak co. Ach.
Look, I don't got a lot of time to waste.
No i lecimy, widzowie, z codzienną serią z Far Cry'a 5.
I'm gonna get right to the point. I was on the trail of one of Jacob's zealots.
No, dokładnie.
Goes by the name The Cook.
Kurde.
Yeah, don't sound so scary.
Ciekawe, co to za zadanie.
Believe me, he's one twisted fuck.
No.
Jakiś kucharz.
Dobra, bo po cichu to ja to za bazukę zamienię.
Almost tracked him down, but a Peggy patrol got the drop on me.
Ona gada o jakimś kucharzu.
I need your help. We can't let this trail go cold.
Ja wiem, co to jest za misja.
If you're looking to hook up with the Whitetails, this could be your way in. And more importantly, you'd help put an evil motherfucker in the
A mi tego brakuje.
Pewnie ludzie się spytają, kurde, już szósty raz przechodzisz, a ci się to nie nudzi.
grave. Gotta move. Wasted too much time already.
No tak szczerze powiedziawszy, ten Far Cry on się nigdy nie znudzi moim zdaniem.
Follow me. This way.
Żebyś wiedział. Trzeba za nią podążać. Ty, do tej misji w sumie lepiej łuk chcę wziąć.
No.
Wezmę łuk.
No.
Dobra, podążajmy za nią. No zobaczcie, jaki to jest klimat zresztą. No i to się ma znudzić.
No.
Ja teraz sam gram w szóstkę, więc...
See that? That's his calling card. Innocent people burned alive.
No.
Długo tak za nią będziemy biegnąć?
Wiesz co, z tego co pamiętam, chyba nie aż tak długo.
Ej, a w Far Cry'u
No.
Goddamn cult's grabbing everything.
w tym Far Cry'u jest kusza?
They'll take you from your home, bar, even church.
Kusza chyba...
All in that roll. Then they slot you into one of two
Nie wiem.
Chyba nie było.
categories, weak or strong.
To jest łuk bloczkowy, nie?
See, Jacob's building an army,
Inaczej chyba.
Tak, jak w The Forest.
and anyone who can't or won't fight for it winds up dead.
Tak właśnie wygląda w Sons of the Forest też ten.
Culling the herd, he calls it.
No, może z tego, z nowego The Foresta też serię zrobimy.
But nobody believed it was happening, because nobody wanted to believe.
Właśnie miałem to mówić, że to na pewno będzie, bo zwykle, bo z jedynki była. Skończyliśmy już ją tam. Teraz dwójka, nie?
No, o, tu podchodzimy już do jakiegoś miejsca.
Tam się zresztą pytaliście kiedy. O, jest.
Czekaj, trzeba podejść do nich tak trochę bliżej. Ja załatwiam lewego, ty prawego, dobra? Tak po jednym fragu sobie robimy.
Dobra, ja prawego. Ej, co to? Kto to strzelił?
Nie wiem.
A to ta idiotka strzeliła, wiesz?
Aha.
Czekaj, bo ja się od niej za bardzo oddaliłem.
Ja też. Czekaj, muszę do niej wrócić.
No i po co nam kradniesz kile? A i z CS-a też będzie ten jeden odcinek na pewno wleci, ale jak Patryk wróci do formy, bo to na razie to tak średnio.
No. No. Trochę średnio, ale <clears throat> jest dobrze.
Ale wszystko...
And then there's the one we're after. The cook. He's one of Jacob's favorites. The one who leads his purging.
O kurde.
The cook's bought into all of Jacob's bullshit. This motherfucker's gonna get what he deserves.
Ale tu jest gęsty las.
No.
Kolejni wrogowie?
All right.
Chodź, dotrzyj do punktu obserwacyjnego. Widzi mnie ktoś. Dobra, i na spokojnie z lornetki, no nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu na kucaka trzeba.
Wszystkich se oznacz.
Shit, I don't see him anywhere.
Masz nóż do rzucania?
Got some people locked up, though. Let's have a look.
Q, no mam.
Czekaj, spokojnie, bo to trzeba tak dobrze rozegrać.
No, na spokojnie właśnie.
Bo oni też jak chyba nas wykryją, to oni chyba zabiją. Ej, tego grubego z czego trzeba zabić?
O kurde, czekaj, bomba, bomba.
Zabij go, zabij go!
Czekaj, nie, bo pumę wysadzę.
A Puma go zabiła, zajebiście. Plecy!
Dobra, dostał.
Nice. No w sumie to wyszło, nie? Ciekawe, gdzie jest ta pompa.
No.
O ale walu.
O kurde, jeb. No dobra, trzeba ich uwalniać.
Try that again.
Czekaj, tu jest kłódka gdzieś trzy.
Aha, to teraz... Słuchaj, to teraz Jacoba ten. Jacoba teraz jakby terytorium przejmujemy jego, no nie?
Thank you.
No, tak, no. Jak ty to otworzyłeś?
Strzeliłem w to.
Others.
Aha.
Took 'em up the mountain.
Dobra.
It's cool. Nobody's looking. Get me out. Thank you. For real.
They got training camps all over the place, and their army keeps getting bigger.
There's more of us.
All these decent folk are now our enemies.
The cook. He took them up the mountain. Oh, God.
Ej, ktoś tam nie żyje. Kto tu nie żyje? Moja puma.
Trzeba ją, kurde, uratować.
You want to know why they call him the cook?
Dobra.
A couple years back, Jacob sent one of his guys out to round up this family.
My mind is my own. I won't let anyone tamper with it.
Parents and kids. First thing he did was starve them. Gave them nothing.
Dobra, tu ogarnęliśmy. A to chyba jeszcze nie był ten kucharz, no nie?
Not even a drop of water. After 3 days, they got so thirsty they had to drink their own piss.
No chyba jeszcze nie.
But the kids didn't want to do it. So the parents forced it down their throats.
Będzie fajna misja, tylko taka trochę długa, się ciągnie. Tak trzeba podążać za nią,
Kids puked it right back up.
No.
ona tak długo nie sprintuje.
Cook didn't like that. So he went and strung the parents up on posts under the
No.
Ale jodła.
hot sun.
No.
Czuć ten amerykański klimat, nie?
Hold up. I think I heard something.
Tak, no. Tam gdzieś jest to. Oni są.
Trzeba iść do góry. Trzeba do góry iść. Dobra, jest. Oj, tu już chyba będzie ten kucharz.
Nie, to chyba jeszcze... O kurde, chowaj się, chowaj się.
Właśnie wiem.
You gotta execute.
Wiesz co, zdejmę tego snajpera.
Take point.
Ja też a ja ze snajperki strzelę.
Remember, if they spot us, those people are dead on sight.
Dobra, zabity. Na spokojnie, wszystkich ich wybijemy. Pięknie. Nice.
No i elegancko. I to i jeszcze tam jest jeden.
I tyrolką.
Keep going left.
Zabij go.
Please, don't do it. They were gonna kill me. Thank you so much.
Schodzisz? O, jesteś, dobra.
Schodzę, jestem tu.
Took the rest of the pen.
Biedni turyści.
There's more of us at the pen.
No.
Aha, bo te ciała się przeszukiwało.
Tak, no.
Tych zabitych. W Far Cry'u 6 automatycznie to podnosi.
A, no to widzisz.
Więc jestem przyzwyczajony za bardzo.
Don't let the Peggies find you.
Podążaj za Jess. A tak, Far Cry 5 chyba ma fabuły tak gdzieś parę godzin. Z 20 godzin, nie? Coś takiego?
Jacob hasn't gotten to you yet.
Mm.
Ain't nowhere to hide. Those judges smell fear from miles away. We're dead in the water.
So the cook, he had the parents on posts and decided to give the kids a little water. And then he asked if they were. Kids were starving, so they said yes. Started begging for food. Cook asked if they want pork. Kids said yes.
So he went out to the parents and took their shoes off
<laughs>
No.
and started to play.
To nieźle.
This little piggy went to market.
Ja pierdzielę, jakie grube drzewa.
And the blood poured down the faucet.
No, tu jest kurde naprawdę. Grafika jest dorąbana.
Cook had a big old grin on his face as he offered each little piece to the kids.
Fest. I to jeziorko, jaki to jest klimat, ja.
No.
Mi to trochę takie te oko przypomina, co ty byłeś w Zakopanem. W górach jest takie jezioro.
No byłem, tak, no.
Mi tak morskie, o.
Morskie oko.
Ej, teraz mi się The Forest przypomniał po tym na tym drzewie tej kładce.
Mhm.
No powiedz, że nie. Czekaj, to Batur, ty...
No, no jest.
Soon there were no more piggies left.
Kurde, jak ona wolno biegnie.
So he laughed and set the parents on fire.
No.
And the air filled up with that sickly sweet smell of roasted flesh.
Zamiast szybciej biegnąć, to...
I'll never forget that smell.
Oho. To ten kucharz tam coś robi?
When they finally stopped screaming, I looked around and he was just gone.
Chyba tak, no. Będziemy chyba zjeżdżać po tych linach, tak mi się wydaje.
Vanished like some sort of demon in the night. Anyways, that's why they call him Cook.
Ale to chyba na koniec, nie?
No. Nie wiem, czy teraz nawet nie, ale no zobaczymy.
Czekaj. Chodź, dotrzyj do punktu obserwacyjnego.
Żebyśmy jej z tyłu za bardzo nie zostawili.
Wiesz co, nie, bo teraz jest jakby checkpoint, żeby iść do tu, nie? Jest, dobra, tu jest już chyba ten kucharz.
Aha, może masz rację faktycznie.
Słuchaj, ja mam pomysł. Widzisz tych z lewej?
O, czekaj, powoli.
Zdejmijmy ich.
Ty, czekaj, czekaj, tych tu przed nami?
Ta, ja biorę tego, co stoi do mnie przodem teraz.
Tak.
Tego biorę.
Czekaj, bo ja tu kurde, do mnie obaj stoją tyłem. Aha.
Czekaj, czekaj, bo oni się zorientowali.
Kurde.
Damn it, he's burning them!
Nie wiem czemu. Dobra, Patryk, na głośno tam wjeżdżamy. A, pięknie, tyś go zdjął?
That's a better death than that piece of shit deserved.
Wiesz co, chyba no? Chyba dostał. Ja, bo ja go podpaliłem.
To jest ta menda, ja?
Chyba to jest on, no.
Dobra, chodź do Jess, bo coś tam chcę, żeby z nią porozmawiać.
That's it, I guess. Dutch was right. Cook's dead and
To teraz pewnie troszkę Jacoba obalimy, nie?
I don't feel anything.
Tym, że kucharza mu zabiliśmy.
No.
All I ever wanted was to find this guy.
Na pewno.
Ojku.
And now
No smoking.
I don't know what I'm supposed to do.
No.
Fetch has been right about a lot of shit lately. The cult. Eli. Maybe he's right about you too. You need someone to watch your back? Call me. And, thanks for everything you've done.
Dobra. Skończone.
Dobra, zajebiście.
To co, jeszcze jedna misja i będzie akurat tak tego.
Well, you want to try that again.
No i akurat będzie git.
O kurde, jak nam dodało punktów. Poczekaj, bo tu pewnie coś jest ciekawego w tej miejscówce, nie?
Też mi się wydaje, że tu coś będzie.
Hey, deputy. That niece of mine. She don't make friends easy, but if you want things done quickly and quietly, she's your girl. Keep her safe for me, okay? She's been through a lot.
A powiem ci, że grafika tu kurde niezła jest.
No.
Dobra, słuchaj.
To też muszę przyznać.
Tak, to można... Aha, bo myśmy robili ten. Bo myśmy sobie chyba wcześniej wyznaczyli jakby region Fate. I tam mamy 6,5 tysiąca punktów na 13.
No. To może tam byśmy szli, czy...
To co? No ja bym pierwszy tą Fate pokonał, nie? A potem tamtego. Tylko trochę tak nielogistycznie my to ogarnęli.
No dobra. Czyli idziemy do ośrodka kieł może. No bo powinniśmy po jednym regionie ogólnie wyzwalać, no nie?
A nie da się tu teleportować. Nie da się.
A to szybko pod...
Dobra, słuchaj, to chodź do... Ośrodek kieł zrobimy sobie w następnym odcinku.
A ja nie mogę chyba się teleportować.
Bo ja mogę. To tak, słuchaj. Bo jakby chyba tylko ten, może host. Tepnę się do...
No ale to...
Desant powietrzny sobie zrobimy i dotrzemy tam do tego miejsca.
No, automatycznie mnie też przenosi, jak ciebie też.
Aha, czyli tak to działa.
No.
No, możecie też napisać, czy wam się seria podoba.
Ja spadam, czemu ja spadam?
Spadochron.
Albo kombinezon. A gdzie lecimy dokładnie?
Lecimy do Camping Mon coś tam. Nie umiem tego wysłowić, nie już.
Aha, czekaj. Jestem zbyt daleko.
Patryk, musisz się trzymać blisko mnie, bo mi coś tu ten, mówi, że partner za daleko.
No, dobra, tam lecimy, okej.
500 metrów, to jest najlepiej, najszybszy transport, nie?
No.
Jesteś zbyt daleko od...
No czekaj, ja lecę za tobą cały czas, tylko to ty zapierdalasz chyba tak szybko.
No bo mam ten, nie? A ty masz spadochron, czy co?
Ja lecę na kombinezonie, wiesz, bo to...
A co mnie zabije, jak jestem za daleko od ciebie, czy co?
O, już jest git.
Dobra, git, fajnie. Dobra, jesteś tutaj już, ja? Ja, lecisz, dobra. I to jest chyba ogólnie przed nami. Wiesz co, to ja bym sobie tutaj, nie, stanął. I...
No.
Aha, bo tu nie ma do wybicia tego. A, wiem, co to jest za misja, dobra. Chyba wiem. Tamten jest ten gościu.
Aha, też wiem, co to jest, no.
Będzie ich trzeba chyba palić, nie?
No, jakoś tak to będzie.
Dobra, nowa postać. A mi tego Far Cry'a 5 brakowało, ci powiem. Co?
No, mi też.
Get the fuck out of here, Johnny Law. I know my rights. I ain't doing nothing wrong. I am Charlemagne Victor Boshaw. Now, if you require more brevity,
Wiktor Boszu.
O kurde.
just call me Sharky.
O kur...
Welcome to the Disco Inferno, man.
Twój imiennik.
It's my special place where I can just be me, without the prying eyes of my PO or witnesses or law enforcement types such as yourself.
No, bez kitu.
Here is where I am free to unleash my fire and mayhem in a pants-free, consequence-free environment. I have pants on now, yes, but who knows what the next half hour, 45 minutes hold. Got a sweet-ass sound system rigged for 110 decibels of the hottest music ever created.
Dobra.
Every time I crank it up, man, those dipshit cult angels, they just come running, and I can't tell if they love it or hate it, but I'm telling you, it sure is fun to melt their faces off.
Już skończ gadać tylko.
And don't worry, man, the angels, they don't be a hater now.
<laughs>
Hey, man, then come on over. I was about to put on some tunes, have a BBQ.
Dobra, płonąca...
O.
Czekaj, bo mi tab w ogóle nie działa, nie wiem czemu i muszę wychodzić specjalnie, żeby to zaakceptować.
Fuck out of here, Johnny Law.
Dobra.
I know my rights. I ain't doing nothing wrong.
Oho, zaczynamy?
Zaczynamy, no.
Zaczynamy, dobra, lecimy.
A ty mówisz, że z bazuki będziesz napieprzał?
Wiesz co, no też te snajperki, nie? Panie, bo ja bym se trafił, ale dobra.
Hey, man, then come on over.
Desert Eagle jest zajebisty.
No.
Co tak wolno?
Nie wiem.
You'll never take me alive!
Da się zmienić ten broń? W menu, czy nie?
Da się.
Bo ja sobie musiał zmienić ekwipunek. Nie, nie da się zmienić.
A to szkoda.
W Far Cry 6 się da.
Where are you ready?
Get the fuck out of here, Johnny Law.
Ja ich z digla robię.
No to elegancko.
Dang, I tell you, man, I am spent. Gonna shut her down for a bit, take a breather.
Aha, i to są pewnie fale, ja?
Hope y'all bitches is ready to sweat.
Chyba tak, no.
It's gonna be a hot one tonight. Hey, man, then come on over.
Uwaga, kolejni.
About to put on some tunes, have a BBQ.
W ogóle ciebie to też takich zombiaków przypomina?
No trochę.
Jak tam puma się rzuciła?
Oh, you're not here to arrest me?
Też takie podobne, nie?
No dokładnie.
Zwróć uwagę, że my to musimy wyłączyć, ale dobra.
Zwróciłem uwagę. Dobra, czekaj. Wyłącz.
Uwaga, samochód!
Czekaj chwilkę. Dobra. O kurde.
Już się tak ścięło, myślałem, że ci wywaliło neta.
Nie, nie wywaliło na szczęście.
Uwaga, kolejny samochód. Ty, to jest jak nic tryb trudny, ja już dostałem parę razy i mam już loła. Puma potrzebuje pomocy.
Ja tu strzelam do nich.
Kurde, jak ja dostaję, stary. Uwaga, z prawej.
Kurde, ja dostaję. Ale dobra.
Dobra, udało się chyba.
You'll never take me alive! Oh, you're not here to arrest me?
Dobra. Koniec? Czy jeszcze coś będzie miało?
Cool.
No chyba tak, bo już tańczy na koniec, więc.
I am Charlemagne Victor Boshaw. Now, if you require more brevity in your day-to-day life, you can just
Wiktor Bosza.
<laughs>
call me Sharky. Welcome to the Disco Inferno, man. It's my special place where I can just be me without the prying eyes of my PO,
Pięknie, super.
Dobra, zarąbiście.
witnesses, or law.
No to co, to kończymy chyba powoli, nie?
Okay, off you go. Hey, man, then come on over. I'm about to put on some tunes, have a BBQ.
Słuchaj, mamy kolejny... Oho, trzeba skończyć, bo Fate wysłała wybrańców, żeby nas zdjęli.
Aha.
Wiesz, co to jest?
No wiem.
Więc w następnym odcinku nie wiem się wysłowić.
Get the fuck out of here, Johnny Law.
Na pewno nas ten będzie wołać i będziemy albo w bunkrze, albo gdzieś tam, nie?
I know my rights.
No coś takiego na pewno.
No i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dzisiaj ze mną był.
Brancu.
You'll never take me alive!
No i do następnego. Siemka.
Do następnego, yo, yo, yo.
You're not here to arrest.